Yo, siemano ludziska, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon GO. Dzisiaj nagrywam dla was bez statywu, ponieważ mam dla was zarąbistą wiadomość. Bardzo bym was prosił, moi drodzy, o złapkowanie tego filmu przez jak największą liczbę osób, żeby ten film dotarł do jak największej rzeszy odbiorców, ponieważ jak wiadomo, łapki poprawiają pozycjonowanie filmu, a bardzo mi zależy, żeby jak największa grupa osób dowiedziała się o tej genialnej nowinie, żebyście po prostu wszyscy mogli złapać swoje ulubione, rzadkie Pokemony. Jak wiecie, po ostatniej aktualizacji Niantic zablokował wszelkiego rodzaju radary do szukania Pokemonów, jak również możliwość grania na urządzeniach, które oparte są na rucie lub są po prostu zrutowane. Niby w celu zablokowania możliwości używania fake GPS-ów i innych tego typu hacksów. Jednakże, jak znając życie, na pewno znaleźli sobie alternatywne wyjścia, a gracze, którzy mają chińskie telefony oparte na rootach, mają teraz bardzo, bardzo utrudniony dostęp. Przez to w sumie muszą grać tylko na tych starych aktualizacjach do Pokemon GO. Na szczęście twórcom radaru do Pokemon GO o nazwie Fast Pokemap udało się rozwiązać problem. Obeszli oni wszelkie zabezpieczenia na poziomie systemu API, dzięki czemu ten radar, właściwie jak nagrywam dla was ten film, to już ten radar powinien działać w pełni, bo jak zapowiedział twórca tego radaru, a zrobił to oficjalnie na Twitterze, obiecał, że ten radar powinien do końca weekendu się pojawić, najpóźniej w niedzielę, ale powiedział w piątek, czyli wczoraj właściwie, że ten radar powinien pojawić się najpóźniej tak do jednego dnia, czyli właściwie już dzisiaj powinien być. Także ja w opisie poniżej podsyłam wam linka, łapcie swoje Dragonite'y, Laprasy i inne tego typu rzadkie Pokemony. Bardzo bym prosił też o złapkowanie tego filmu przez jak najwięcej osób, żeby ta wiadomość dotarła do jak największej rzeszy odbiorców, żeby jak najwięcej trenerów również mogła skorzystać z tego radaru i żeby również mogli łapać swoje rzadkie Pokemony, czego życzę i wam, i w ogóle wszystkim. Również zachęcam do subskrypcji tego kanału wszystkim tym, którzy jeszcze tego nie robią, a wiem, że jest parę takich osób. No i co, moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, cześć!